Z tej strony Fabrice i dzisiaj sobie zagramy w Brawl Stars. Dawno w tą grę nie grałem w sumie. Zobaczmy sobie kruk za 5 dych. Mój kolega kruka kupił, ale to w innej grze. W Fortnite. Dobra. Powrót do retro od 3.9. Co to jest? O, ten jest git. Tylko nie mam tyle gemów. Dobra, mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. Megabox, w sensie Big Boxa co otworzymy. Misję. Takie, nie wiem co to za misję. O, co to? A, to ten karnet, dobra. Zagrajmy sobie może jakąś lepszą postacią. Możemy sobie zagrać Leonem. Dobra. Zobaczcie, ile kiedyś w ogóle miałem pucharków. 23 tysiące, ja pierdzielę. Dobra. Przejdźmy sobie. Możemy zagramy ten solo jedną i zobaczymy, jak nam pójdzie. Chyba zły Star Power wziąłem. Dobra. Mam nadzieję, że nie będziecie jakichś głosów w tle słyszeć. Ale się powoli wczytuje. O, tam jest skrzynka. Dobra, dawno w to nie grałem bardzo. O Boże. Czuję się jak bocik. Dobra. Cyk, zbieramy sobie. Źle autoatak użyłem. Ciekawe, czy Edgar bije przez ściany. Już nie pamiętam. Dobra, przejdźmy sobie. Użyjmy klona, zobaczmy, gdzie są osoby. Tu są postacie, dobra. Cyk. Killujmy sobie. Lecimy sobie po kolejnego klona. Mu się skończyły już ataki. Możemy sobie go dojechać. Jest, lecimy. No to jak bot. Kur, co on robi? Dobra, wygraliśmy. S. A nie! <laughs> Ja już ucieszony. Błagam, żeby to był ten Star Power szybszy. Tak, to jest ten szybszy Star Power.
Obijmy se go i na niewidce podlecimy. Albo nie. S, dobra, łatwo. Myślałem, że będzie jakoś trudniej. Ale mamy jednego wina Leonem. Zagrajmy sobie starcie. Co to jest w ogóle? Dobra. Zagramy sobie tak z 3 rundy, myślę. Nie będę cię to jakiś super długi. 0 pucharków. Jezus Maria. Arena normalnie w Fortnite jak. Cześć. Idźmy sobie. No dobra, to niech się ten... Ja wolę sobie Power Cubesy zebrać, jak to się tak nazywało. Dobra. Ile ja tych emotek miałem? Ale się długo ładują te emotki. Kiedyś chyba można było spamić nimi nawet. Uhu, prawie zdedał. Zdedała, zdedała. Już, już prawie. Ale ona ma jakieś odnawianie dzikie. Dobra, ja se ulta tak ponabijam.
I'm so gonna win everything.
Oho. No wychyl, wychyl, wychyl. Ja se mogę tak nabijać ulta. Mi to jest... O. I co ty tam robisz? Co ty tam w ogóle kombinujesz, co? Co ty tam się przymierzasz? Do czego ty się tam przymierzasz w ogóle? Ty nie masz się do czego przymierzać. Ja tu zaraz mogę... Ajajaj. Ale ja mam czas na spokojnie. Tylko ona mi nic nie zrobi. Za to została mocno obita. No i już leży i nie ma. O, Maciej! No to fajny Maciej z niego. Jak ja nic zrobić nie mogę na Edgara. Skoczył się na mnie. Eliminacja, porażka. Czyli tak naprawdę zero wyszliśmy. To jest taka arena chyba jakaś. Dobra. Arena jak w Fortnite. Ty, jak ja tak sobie pozbieram jeszcze kilkanaście gemów tutaj, 14 set tier wbiję, to ja będę mógł w sklepie odebrać tego fajnego Mortisa. 6 dni jeszcze to trwa. Nie będzie mi się chciało raczej. Ale zobaczymy. Zagrajmy sobie solo może jeszcze jedno. I po tym solo sobie zmienimy postać. Dobra. Lecimy. Nie śpimy. A ta mapa, pamiętam, że zawsze mi się podobała. Na tej łatwo się wbijało te pucharki na tych postaciach. O nie, Edgar, ty to mnie zabiłeś. To ona jest, czy on? Nie, już nie pamiętam.
Dobra, trochę dojechany. A se używaj tego ulta, on mi nic nie zrobi. Kurde. Czy ja mogę go... Dobrze, trafiłem go. Ale szkoda, że mój ult tylko to niewidka. Oho, zadymiarz, ty wiesz, co już się szykuje.
Oh dear.
Oj, GG masz. GG masz, ja mogę setera wszystko zrobić. Patrzcie, co zrobię.
Sneaky time.
No ta, ta, ta. No on miał to odpychanie zasrane. Oj się. No nie no. A nie, Edgar ma ulta. Dzięki. Dzięki za odbite. Autoatak! Użyj autoataku. Nie, Edgar, Edgar, ja nie chcę! Ja nie chcę się klepać. Czy ty możesz mnie w ogóle zrozumieć? Ty mnie nie podjeżdżaj, bo ty nie masz szans w ogóle. Dobra. Ja pierdzielę, jaki fuks. Ja jestem na środku. Oni mi nic nie zrobił. Bo to jest samo ten. Kurde. Dobra. Nara.